Czy myślałaś może kiedy, istoto ludzka, po co się rozmnażać? Po co? A no, żeby cię przez błoto ktoś na starość przeprowadził. I też po to, żebyś mógł się o sprzątanie dziś powadzić, także w celu pomnażania uczuć wyższych, jak miłości, co do kości cię wyniszczy lub wywyższy. Naturalnie, że i w celu posiadania takich wielu małych łebków, które będą cię z pewnością długo wielbić, jak to berbeć. Sam też proces współtworzenia jest przyjemny i patrzenia, czy to dziadek wykapany, skąd te geny. Opiekować też się jest czym i dogląda. Jeśli ktoś po takim bąku lubi sprzątać, możesz śledzić, jak to rośnie, się rozwija, choć czasami coś tam zbroi nawywija. Celem posiadania dziatwy jest też władza. Jeśli komuś na ten przykład to dogadza, możesz kazać latorośli to i tamto. Kazać możesz, lecz czy zrobi? Tu pytanko. Pieniądz to też ważny aspekt tej materii, bo go nie masz, zwłaszcza przy zbyt licznej menażerii. Więc z odezwą się do ciebie zwracam, bracie, siostro, miejcie dzieci, do roboty! I to ostro!